Centrum Zdrowia Psychicznego dla dzieci i młodzieży funkcjonuje od 1 stycznia, mimo to na oddziale przebywa już 18 młodych pacjentów. To wynika z zapotrzebowania. Pracownicy zespołu odbierają dziennie po kilkadziesiąt telefonów z zapytaniami o specjalistów w zakresie psychoterapii, psychologii oraz konsultacje psychiatryczne dzieci i młodzieży.
Zajmuję się problemami z zaburzeniami lęku, lęk społecznościowy, z zaburzeniami emocjonalnymi, tutaj z absencją w szkole również, jeżeli dziecko ma problemy z uczęszczaniem do szkoły.
Aby skorzystać z pomocy, trzeba przejść spotkanie z psychiatrą, później z psychologiem, psychoterapeutą. Na oddziale panuje zwyczaj odbierania młodzieży telefonów po uprzednim podpisaniu kontraktu z rodzicami i dziećmi. To pomaga. Często wyklucza źródło wielu problemów, z którymi borykają się dzieci i młodzież.
Na oddziale mamy psychoterapię indywidualną, grupową, również mamy terapię z psychologiem indywidualną, grupową, terapię rodzinną, również terapię zajęciową.
Placówka świadczy usługi refundowane przez NFZ. Dla pacjentów są zatem bezpłatne. Na pomoc mogą liczyć dzieci od 7 roku życia do 21 lat, o ile wciąż się uczą. Obecnie przebywa tu kilkanaście dzieci. Młodzież może liczyć zarówno na pomoc doraźną, jak i na stały pobyt na oddziale, który funkcjonuje przez 5 dni w tygodniu. Docelowo będą się tu odbywać także zajęcia szkolne.